Drodzy Państwo, odnosząc się do informacji polityków Prawa i Sprawiedliwości o potrzebie zmian w ordynacji wyborczej, należy stwierdzić, że no nie byłoby niczym nadzwyczajnym dyskutowanie, debatowanie na temat zmian w ordynacji wyborczej, gdyby nie sytuacja polityczna, w której się obecnie znajdujemy. Jesteśmy świeżo po zamachu na Trybunał Konstytucyjny. Tak naprawdę Trybunał Konstytucyjny został sparaliżowany. Służba cywilna została upartyjniona. Natomiast zawłaszczono również prokuraturę czy media publiczne. Drodzy Państwo, no dzisiaj należy zadać w takim razie pytanie, w jakim kierunku te zmiany w ordynacji wyborczej miałyby zmierzać. Mamy wątpliwości, mamy poważne obawy, czy Prawo i Sprawiedliwość nie chce tej ordynacji wyborczej skroić na własną miarę w taki sposób, żeby być może zapewnić sobie dłuższy byt w parlamencie niż cztery lata.